Horror w Arkham, ostatnia godzina. W tym materiale omówimy sobie wszystkie szczegółowe zasady. Mam nadzieję, że to będą oczywiście wszystkie. Wszystkie takie, żeby rozwiać Wasze wątpliwości. Natomiast część informacji ze względu na specyfikę tej gry zawarłem również w materiale dotyczącym przygotowania do rozgrywki, więc polecam, żebyście również i tam sobie zajrzeli. Tak jak powiedziałem, gramy na, na dwie osoby, natomiast gra toczy się oczywiście w rundach. Tych rund będzie maksymalnie osiem. Natomiast to, co jest istotne, w każdej rundzie gracze łącznie zagrają cztery karty ze swojej talii badaczy. Więc jeżeli gramy na dwie osoby, każdy z graczy zagra po dwie karty. Runda przebiega w sposób następujący. Każdy z graczy dobiera po wierzchniej karcie ze swojej talii. Jeżeli gramy na dwie osoby, to oczywiście dobieramy na razie tylko po jednej, mimo że łącznie zagramy dwie karty. Co robimy? Oprócz oczywiście tych kart, które mamy z talii badaczy, mamy te cztery nasze karty pierwszeństwa z tymi wartościami, o których Wam tutaj wspominałem. I teraz biorę swoją kartę, drugi gracz robi to samo, czytam tekst na tej karcie, zaznajamiam się z nim i zastanawiam się, którą z tych akcji chciałbym wykonać. Rzecz polega na tym, że te akcje górne najczęściej są akcjami dobrymi, więc wszyscy by chcieli je wykonać, natomiast te dolne tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No więc tak, przeczytałem sobie tekst. Kładę kartę zakrytą. Ja jako pierwszy gracz, ponieważ tak, powiedzmy, mam znacznik pierwszego gracza, ja jestem tym pierwszym graczem, wybieram jedną ze swoich kart kolejności. O, tu widzicie te numery, mam takie dosyć, hmm, właściwie dosyć, bym powiedział, blisko siebie, bo to od dziewiątki do siedemnastki, a pamiętamy, że jest od jednego do trzydziestu. Załóżmy, że chciałbym iść jako pierwszy. Pamiętamy o tym, że łącznie zagramy cztery takie karty i dwie karty z najniższymi numerami wykonają tę akcję, czy gracze, którzy, którzy wybrali te karty pierwszeństwa niższe, wy, wykonają akcje górne. Ci, którzy wybrali wyższe numery, wykonają akcje dolne. No więc załóżmy, że ja bym chciał tę akcję górną wykonać. Moją najniższą kartą jest dziewiątka. Być może rzeczywiście, ponieważ innej i tak nie mam, no to zagram dziewiątkę. No i co się dzieje? Po pierwsze, od razu dobieram kolejną kartę, więc zawsze na ręku mamy cztery. O, teraz padło dwadzieścia. Ile tutaj mamy? cztery. No, no, no. Ok. Tych kart oczywiście nie ujawniam nikomu. To samo robi drugi gracz. On oczywiście wziął kartę, zagrał jakąś swoją. My nie wiemy oczywiście, jaka to jest karta. I wybrał jakąś tam wartość. Ojej, uu, ma same duże. No powiedzmy, że on pójdzie w tę wartość, czyli w dwadzieścia siedem. Oczywiście automatycznie dobiera też kartę i tak dalej. W momencie, gdy gracze zagrają jeszcze po drugiej swojej karcie, akurat na dwie osoby, no to tak, tak przypadnie. Ja tu rozłożę te karty losowo, bo to i tak jakby nie ma znaczenia dla prezentacji rozgrywki. No to teraz co się dzieje? W kolejności tych wartości odkrywamy karty i rozpatrujemy akcję. Tak? Czyli ten gracz, który zagrał y, najniższą wartość, rozpatrzy akcję górną, następnie czternastka. Ups. Rozpatrzy akcję górną.
Następny w kolejności jest szesnastka. Ten rozpatrzy akcję dolną, akurat tak zakryję, żeby było to widać. I oczywiście ten również rozpatrzy akcję dolną. Tak? Czyli w ten sposób to będzie wyglądać. Oczywiście zanim przejdziemy do kolejnego gracza i zanim odkryjemy kolejną kartę, właściwie mógłby być ten sam gracz w tym przypadku, czy więc zanim przejdziemy do następnej karty, rozpatrujemy całą tę kartę w określonej, e, znaczy całą tę kartę rozpatrujemy, gracze mogą się oczywiście naradzać, gdzie pójść, co zrobić. No i dopiero wtedy odsłaniana jest karta kolejna. Te karty malutkie, które tutaj mamy, czyli te karty pierwszeństwa, one na razie jeszcze zostają, bo za chwilę nam będą do czegoś potrzebne. No i teraz, co gracze tak naprawdę mogą robić? No niewiele, jeżeli chodzi o własną decyzyjność, ponieważ wszystko dyktują im tak naprawdę te karty, prawda? Czyli zobaczcie, na przykład wykonaj do ruchu, prawda? Następnie odkryj wierzchnią kartę z talii kart przedmiotów, prawda? Wybierz badacza, który ją otrzyma, czyli w tym przypadku, gdybyśmy my byli tymi, którzy skorzystają z tej karty, możemy dobrać kartę przedmiotu i przekazać ją komuś, ale najczęściej będziemy mieć różne akcje związane z poruszaniem się po planszy, czyli na przykład porusz się z miejsca do miejsca. Gracze poruszają się o, po tych tutaj kamiennych ścieżkach, więc jeżeli mówimy na przykład porusz się do, do dwóch pól, to znaczy, że do dwóch pól, ale możemy zostać w miejscu. Czyli na przykład powiedzmy poruszamy się o jedno pole, pyk, i jedno pole tutaj. Jeżeli mamy opcję przeszukania, no to prosta sprawa. Tak? Jesteśmy w danej lokalizacji, ups, ten znacznik powinien być tu. Załóżmy, trafiliśmy do tej lokalizacji, wykonujemy akcję przeszukania. No dobra. O, znaleźliśmy diament. Co z tym diamentem robimy? Jeżeli znajdziemy czarny klucz, to bierzemy kartę. Jeżeli znajdziemy czerwony znacznik, układamy go tutaj i co? Rozwiązujemy łamigłówkę, czyli wiemy, że wśród tych żetonów no, jest mniejsza szansa na to, że jest jakiś diament. Tak? Czyli wykonaliśmy akcję przeszukania. Możemy oczywiście również walczyć z potworami. Karta najczęściej określa nam, z jaką siłą atakujemy to potwory. No na przykład tutaj mamy taką oto kartę, która nam mówi, że możemy zaatakować potwora na tym samym obszarze, w którym my jesteśmy i zadać mu dwa obrażenia. Co to znaczy dwa obrażenia? Jest to naprawdę bardzo, bardzo proste. Każdy potwór ma jakąś swoją siłę, prawda? Czyli mając do dyspozycji dwa obrażenia, moglibyśmy z tej lokalizacji zdjąć dwa potwory o jednym obrażeniu. Z tej lokalizacji dwa potwory o jednym obrażeniu, ale tu już mamy ciekawszy przykład. Zobaczmy. Generalnie siła potworów nie ma znaczenia w tym sensie, że jeżeli one miałyby nas zaatakować, no to każdy z nich zaatakuje nas z siłą jednostkową, prawda? Natomiast w tym przypadku, gdybyśmy weszli do tej lokalizacji, mamy dwa punkty ataku do wydania. Więc albo usuniemy tego potwora za dwa i cześć, i ten nam zostanie, albo usuniemy za jeden, ale zostanie nam jeszcze jeden punkt siły.
Problem polega na tym, że te potwory nie zbierają obrażeń, czyli niezależnie od tego, którego potwora byśmy zaatakowali, i tak usuniemy tylko jednego, ponieważ te potwory się w gruncie rzeczy, można powiedzieć w cudzysłowie, regenerują. W tym sensie, że nie kładziemy tutaj znacznika obrażeń, o, że ten potwór teraz ma jeden siły już tylko. Nie, on cały czas będzie mieć dwa, dopóki go nie zniszczymy całego, nie ma opcji, prawda? Gdybyśmy weszli do tej lokalizacji z siłą trzy, wtedy zniszczylibyśmy oba potwory. Gdybyśmy, gdy natomiast mamy tylko dwa punkty siły, no to albo, albo, tak? No prawdopodobnie bezpieczniej byłoby zniszczyć tego, bo ten jest, jak widzicie, strzałka, wędrowniczek i on by po prostu zaczął nam chodzić, a ten sobie stoi w miejscu i tylko nam na to miejsce zabiera. Więc to są, to są opcje, które możemy wykonać. Możemy jeszcze, oczywiście, jeżeli akcja nam na to pozwala, usuwać te znaczniki, czyli tak naprawdę odbudowywać te miejsca, które zostały zniszczone przez potwory, bo one mogą to robić. Pamiętacie z poprzedniego odcinka, że to są właśnie te potwory, które, które tutaj ten, ten symbol posiadają. Więc, więc możemy to naprawić, ale możemy to oczywiście naprawić tylko wtedy, kiedy nam powie o tym karta. No i ostatnią rzeczą, którą gracz może zrobić w swojej turze, jest położyć taką barykadę. Tu też karta nam powie, czy, czy kładziemy ją tą stroną, czy inną. W każdym razie najczęściej z miejsca, w którym jesteśmy, możemy taką oto, czyli jeżeli, jeżeli powiedzmy dotarliśmy do tego miejsca, no to na jednej ze ścieżek możemy położyć barykadę i to będzie działać w ten sposób, że gdyby, albo nawet nie, gdzie myśmy mieli tego wędrowniczka? W którym to on miejscu był? Gdzieś tam, nie? Czyli powiedzmy do sąsiedniej lokalizacji, chociaż nie, akurat on by tutaj nie przeszedł. No ale tak czy inaczej, gdyby któryś z tych potworów musiał się ruszyć i miał przejść przez tę barykadę, ginie. Odwracamy ją na drugą stronę. Jeżeli przejdzie jeszcze raz, to barykada ginie, ale i potwór też jest out z gry. Więc to są w gruncie rzeczy wszystkie akcje, które możemy wykonać. Te akcje są opisane na kartach, więc w sumie nie ma co szczegółowo przez nie przechodzić. Natomiast tak tylko dla rozeznania kilka przykładowych kart stali jednego badacza. Czasami są jakieś tam dodatkowe warunki, że jeżeli coś tam, coś tam, to na przykład wasza siła ataku jest większa. Natomiast w tej dolnej części jest najczęściej coś takiego, że możemy się poruszyć o jedno pole i przeszukać lokalizację, czyli zbieramy te wskazówki, one będą nam bardzo ważne. No i następnie jest aktywacja potworów. I teraz co się dzieje z tą aktywacją potworów? Otóż, gdy nam mówi, że na przykład aktywujemy potwory w pomarańczowej strefie, tak? Oznacza to, że sprawdzamy, jaka to jest pomarańczowa strefa. Najczęściej właściwie chyba wszystkie strefy zawierają po pięć lokalizacji i odbywa się to w sposób następujący. Jedziemy od lokalizacji jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście, czyli zgodnie z numeracją. I teraz w każdej z tych lokalizacji sprawdzamy, co te potwory tak naprawdę robią. Więc przejdźmy sobie szybciutko przez te lokalizacje. Lokalizacja jedenaście. Mamy potwora, który zadaje obrażenia i mamy wędrowniczkę. Jeżeli aktywujemy, dokonujemy aktywacji tych potworów, to te potwory aktywujemy też w określonej kolejności, jeżeli one mają Jeżeli jest kilka potworów z różnymi symbolami, czyli najpierw aktywujemy tych, które zadają obrażenia, później tych, które wędrują, a następnie tych, które, te, które demolują. Więc tak, prześledźmy sobie to. Aktywo- musieliśmy aktywować pomarańczową strefę, bo tak, taką mieliśmy akcję na karcie. Więc sprawdzamy. Obrażenia nie ma komu zadać, ponieważ tutaj nie ma nikogo. Spoko. Ten potwór będzie się ruszać. Rusza się, ponieważ jest to potwór niebieski, ma niebieski kolor, będzie się ruszać po niebieskiej strzałce, czyli przejdzie sobie w to miejsce, prawda? I zapełnia nam tę lokalizację. Gdyby ta lokalizacja była pełna, poszedłby dalej. Eee, tak. Ok, on sobie tu ląduje tutaj. Gdyby doszło do sytuacji, że ten potwór byłby potworem czerwonym, to on by po czerwonej strzałce przeszedł tutaj. To oznacza, że e, no, trafiłby na to miejsce, które za chwilę byłoby dopiero rozpatrywane, więc tego potwora byśmy przesunęli i ułożylibyśmy go tak pod kątem, żeby było wiadomo, że on już dalej się nie będzie przesuwać, bo w gruncie rzeczy to on by mógł e, iść dalej. On już wykonał swoją akcję i cześć. Natomiast nie. Natomiast ponieważ był to potwór niebieski, przeszedł sobie tutaj. Następną lokalizację mamy dwunastkę. Tutaj na szczęście nie ma żadnego potwora, więc jesteśmy powiedzmy bezpieczni. Więc idziemy sobie dalej. I tutaj już muszę, muszę pokazać całą planszę. W takim razie zaraz wrócimy do, do pozostałych. Więc mamy trzynastkę. I znów mamy dwóch wędrowniczków. No to tak, wędrowniczek czerwony pójdzie sobie tutaj i wędrowniczek niebieski, ponieważ mamy niebieską strzałkę, gdzie ona jest, on by sobie poszedł, ops, przepraszam najmocniej, on by sobie poszedł w to miejsce. Ok, czyli trzynastkę mam rozpatrzoną. Czternastkę, znowu, ten zadałby nam obrażenia, ale ponieważ tutaj nie ma, nie ma nikogo, no to spokojnie. I ten z kolei po niebieskiej ścieżce wędruje sobie tutaj. Jak pamiętacie, to jest ta nasza lokacja, której musimy, którą musimy bardzo, bardzo bronić. No i ostatnia, ostatnie piętnaste pole, ponieważ tutaj, o, nie wiem czy widać, nie ma żadnego potwora, no to w gruncie rzeczy nic się nie dzieje. I tak przebiega faza. No ten, ponieważ już przeszedł, tego możemy sobie ustawić. I po aktywacji właśnie tej dolnej części karty jednego z graczy sytuacja na planszy wyglądałaby w ten sposób. No i kolejny gracz musiałby się już zmierzyć z innym układem tych potworów, które by sobie tu trochę poprzechodziły, to tam coś poniszczyły. No na szczęście nie trafiliśmy na takiego, który by zniszczył, ale tak jak powiedziałem, jeżeli aktywowalibyśmy na przykład tę strefę i tego potwora, on zrobiłby coś takiego, że wzięlibyśmy jeden znacznik zniszczenia, położyliśmy, położylibyśmy go na jego miejsce, a ten potwór przeszedłby sobie w to wolne miejsce. Gdyby musiał raz jeszcze zniszczyć to miejsce, wówczas oczywiście ta sama zasada, niszczy to miejsce, w którym się znajduje, no ale skoro już dla niego nie ma miejsca, przesunąłby się, ponieważ to jest potwór czerwony, czerwona strzałka, trafiłby na to miejsce. Proste? Proste. No ale oczywiście to nie jest jeszcze wszystko, co nas tutaj w tej grze czeka, bo wróćmy jeszcze na chwilę do tych kart, dlatego że one tutaj są bardzo ważne. Tak jak powiedziałem, tych kart pierwszeństwa nie należy odrzucać, dlatego że po tym jak wykonamy wszystkie nasze akcje, mamy turę przedwiecznego. A teraz tura przedwiecznego składa się tak naprawdę z dwóch kroków. Pierwszy krok jest następujący. Zliczamy wszystkie symbole tej takiej masonerii, które widzicie na zagranych kartach.
i odnosimy je do tego, co mamy na karcie przedwiecznego. Czyli mamy dwa symbole, więc sprawdzamy. jeden do dwa symbole, czytamy tekst i wykonujemy akcję, która tutaj jest. Ponieważ te akcje najczęściej są związane z wszystkim tym, co już tutaj widzieliście, więc tak naprawdę nie ma sensu wchodzić w szczegóły, jeżeli chodzi o, o te poszczególne akcje, które tutaj mamy. Tym bardziej, że no każdy, każdy przedwieczny będzie miał swój zestaw akcji, więc siłą rzeczy warto się po prostu z nimi zapoznać, żeby wiedzieć, co nas czeka. Mało tego, czasami warto zagrać więcej symboli, bo teoretycznie im, im więcej tych symboli, tym ta akcja byłaby gorsza, ale być może ta gorsza akcja w danym momencie nie zrobi nam tyle złego, co akcja, która, którą mamy, która teoretycznie wydaje nam się, czy, czy została stworzona jako słabsza, ale nam być może coś by tutaj popsuła nasze plany. No i ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić w turze przedwiecznego jest, czy właściwie drugą i, i ostatnią, jest odsłonięcie jednego tego żetonu. Sprawdzamy. Jest to taki symbol i szukamy, gdzie mamy taką bramę. Taką bramę mamy w tym miejscu. Symbol ten, czy żeton ten dokładamy w to samo miejsce i sprawdzamy, ile tych żetonów jest tutaj łącznie. Żetony są dwa, więc sięgamy do naszej puli potworów. Ja oczywiście losuję, musicie mi uwierzyć na słowo, że nie patrzę. I dokładamy dokładnie dwa potwory w to, w miejsce, w którym, czy, do, czy w miejsce, do którego tak naprawdę dołożyliśmy żeton bramy. Poprzez analogię, gdyby tu już nie było miejsca, gdybyśmy przykładowo teraz, o, a, nie wiem, czy znajdę ten żeton, bo może on został odrzucony z gry. No. Jest, dobra. Załóżmy, że w kolejnej rundzie znalazłem jeszcze jeden żeton, tutaj nic się nie działo. W tej chwili dokładam trzeci żeton, łącznie są trzy żetony, więc losuję trzy potwory. No ale ponieważ miejsca mam tylko na dwa z nich, no to kolejny, tym razem już według mojego uznania, w tym momencie, gdy dokładamy potwory, my nie aktywujemy nigdy ich akcji. Tak? To te akcje nie mają znaczenia. One mają znaczenie tylko wtedy, kiedy aktywujemy poszczególne strefy na naszych kartach. Więc jednego z tych potworów, na przykład czerwonego, musiałbym gdzieś wysłać tutaj. A bo to położyłem te karty, to jest czerwona strzałka, więc pewnie by przeszedł sobie dokładnie w to miejsce. I tak wygląda aktywacja przedwiecznego, czy faza przedwiecznego. No i oczywiście ostatnia rzecz, o której Wam mówiłem i teraz już myślę, że zacznie się Wam to układać w jedną całość. Mianowicie poprzez zbieranie tych wskazówek, jak ich gdzieś tam uzbieramy jeszcze kilka, o, tu był klucz, więc dostalibyśmy jakąś kartę, któryś z graczy, no i zaczęlibyśmy zbierać. O, i teraz na przykład uzbieraliśmy jeszcze trochę tych wskazóweczek. Może jeszcze jedną.
Proszę bardzo. O. Powiedzmy, że po którejś tam rundzie mamy uzbierane te wskazówki. Pamiętamy, że łącznie tych czerwonych symboli jest dziesięć, więc mamy trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, siedem, osiem, czyli gdzieś dwa, dwa czerwone jeszcze są. I teraz metodą dedukcji, jeżeli jesteśmy w stanie stwierdzić, że być może byśmy ten rytuał już byli w stanie przerwać, bo to jest warunek naszego zwycięstwa, to możemy spróbować właśnie zacząć zbierać karty z określonymi symbolami. Teraz zobaczcie, symbole diamentów, które mamy, czy na przykład gwiazdek, już nam nie są potrzebne, ponieważ wiemy, że te karty z tymi symbolami nie yy, będą nam potrzebne na koniec gry. W tym znaczeniu, że te symbole na pewno nie występują tutaj, więc tych kart już nie chcemy. Z drugiej strony musimy brać pod uwagę kolejność, tak, bo chcemy grać odpowiednie wartości, no i symbole, które mamy tutaj po to, żeby aktywować planszę naszego przedwiecznego. Więc im dalej w las, tym ta gra tak naprawdę bardziej nam e, przypomina taką zabawę trochę może w kotka i myszkę, tak, że, gdzie z jednej strony próbujemy no, nie dopuścić do tego, żeby przedwieczny nas mocno tutaj potraktował. Z drugiej strony musimy pilnować numeracji, no bo też chcemy się wstrzelić w jakąś kolejność i wykonywanie tych akcji, ale jednocześnie no, nie chcemy też odrzucać kart, które mają te symbole po to, żeby no, doprowadzić do końca rozgrywki. Jakie one są tutaj, nie wiemy. Gdy nam się, gdy nam się udało oczywiście odkryć wszystkie te symbole, o zobaczmy. Jest klepsydra, czyli wiemy na bank, że tutaj jest przynajmniej jeden księżyc, ale może być też gwiazdka, ale może jej nie być, tak? Najlepszą sytuacją byłoby, gdybyśmy wszystkie żetony wskazówek odkryli. O, tu jest akurat klucz, więc byłaby karta. I wtedy byśmy mieli sto procent pewności tego, jakie mamy tutaj symbole i moglibyśmy te karty sobie zbierać. Natomiast dopóki nie będzie tutaj rzeczywiście ośmiu żetonów, no to nie mamy takiej stuprocentowej pewności, co tu jest. Natomiast pi razy oko możemy, możemy to oczywiście jakoś oszacować i zobaczyć, czy nam się uda, czy nam się nie uda. No to zakończenie jest trochę, bym powiedział, antyklimatyczne. Po prostu zbieramy karty, wykładamy i tyle. No ale tak jest. Natomiast sama, sama przygoda, która się tutaj dzieje na planszy, jest e, może nie, nie jakoś bardzo rozbudowana, ale na pewno ten ruch potworów i to, co one nam tutaj robią, będzie tak się mocno odbijało na, na naszych poczynaniach i na, na jakby całej sytuacji, że ach, możemy nawet do tego momentu tutaj nie dojść. Także, także nie jest to gra jakoś tam super łatwa, ale wydaje mi się, że e, spokojnie do przejścia. To chyba tyle, jeżeli chodzi o zasady. Cóż jeszcze mogę tutaj dodać? No tak, mamy oczywiście więcej postaci. Mamy też specjalne potwory, które przynależą do innych przedwiecznych. E, tak, jeden żeton y, bramy odrzucamy losowo, więc tu powinno być, w stosie jest, znaczy łącznie jest ich dwanaście, trzy są na planszy, jeden odrzucamy, więc zostaje tutaj osiem, no i to jest tak naprawdę licznik naszych ośmiu rund. Plus jeszcze żetony życia. W zasadzie chyba wszystko, co się w tej grze znajduje i co powinniście wiedzieć, to Wam omówiłem. Pamiętajcie o właściwie dwóch rzeczach jako krótkie podsumowanie. Po pierwsze, trzymajcie się akcji, które macie tutaj, czyli wszystko, karta wasza Wam mówi, co możecie zrobić, a czego nie możecie zrobić.
No i trzymajcie się oczywiście kart przedwiecznego, pamiętając o tym, że wszystkie zagrane zawsze to będą cztery karty. Na trzy osoby jedna, jeden gracz, czyli ten prowadzący, będzie wykładał dwie karty i on oczywiście też dobiera najpierw jedną kartę, czyta jej treść, dokłada do niej kartę pierwszeństwa i dopiero kiedy wszyscy gracze wyłożą swoje karty, on bierze kolejną kartę i, i decyduje, co z nią zrobić. No i pamiętajcie oczywiście o tym, że te symbole masońskie takie aktywują nam zdolności specjalne naszego przedwiecznego. Tutaj macie setup, a tutaj macie na drugiej stronie wszystkie informacje, które Wam są potrzebne do aktywacji tegoż złego stwora. No i brońcie, brońcie zdecydowanie waszej tutaj startowej lokalizacji, bo jeżeli jej nie obronicie, to po prostu przegracie. Tak jak w kooperacji wszyscy przegrywają albo wszyscy wygrywają. Ostatnia godzina. Mm, udało mi się w ile? W dwadzieścia minut? No, ale z, taką, z takim moim ględzeniem. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle. E, postaram się Wam również zaprezentować przykładową rozgrywkę solo, ponieważ solo ona jest e, troszeczkę inna. Gramy indywidualnie, ale i tak prowadzimy dwóch badaczy. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Do zobaczenia.